W ostatnim odcinku Werka była chora. Co prawda ona jest co odcinek chora, tylko troszkę inaczej, no ale to nieważne. Co się działo w ostatnim odcinku, zostawmy w ostatnim odcinku, bo dzisiaj jest nowy odcinek, nowy akademik i nowy ja. I pewnie nie rozumiecie, o co chodzi, nie? Jaki nowy ty? Nowy, lepszy ja. Patrz to. Wiesz, ile czasu zajęło mi opanowanie sexy no jutsu do perfekcji? No ale udało się. Teraz jak opanowałem technikę bycia przystojnym, to mogę już wszystko. I między innymi mogę z wami obejrzeć trzydziesty odcinek Akademika. Eee... Co ja tu robię? Gdzie jest mój pokój i... A, już pamiętam. Miałem kupić sobie nowe buty. Moje aktualne już są trochę stare i to w sumie moja jedyna para. No i w sumie znalazłem fajne cichobiegi. Tylko jest jeden problem. Dość duży problem. Bardzo duży. Wszystkie buty, które znalazłem, kosztują majątek. A w sklepach stacjonarnych niestety nie działają ani kody rabatowe, ani nie ma cashbacku. Więc może po prostu wrócę do domu i kupię jakieś buciki online z pomocą wtyczki Ale Rabat. Chodźcie. Zakupy są fajne wszędzie, ale najlepsze są online. I najlepiej z wtyczką Ale Rabat. No dobra, ale czym to się różni od zakupów stacjonarnych? Generalnie szybko wytłumaczę, czym jest Ale Rabat. To jest taka wtyczka, gdzie klikasz jeden przycisk i ona sama znajduje ci najlepszy możliwy kod rabatowy. A to oznacza, że oszczędzasz pieniądze. W sklepie stacjonarnym nie pójdziesz i nie powiesz przecena dwadzieścia, żeby dostać dwadzieścia procent przeceny. Tam albo jest przecena, albo i nie ma. A w internecie kody rabatowe istnieją. A często, gęsto robiąc zakupy, ludzie o nich po prostu nie wiedzą. Przez co tracą możliwość zaoszczędzenia pieniędzy.
Not stonks.
Ja wam pokażę to na swoim przykładzie. Jak już wszyscy wiemy, muszę kupić nowe buty. No więc sobie poszukałem w internecie i znalazłem takie buciki. Fajne. Ich normalna cena czterysta pięćdziesiąt złotych. Ale teraz dzieje się magia. Patrz to. Pyk. I już szuka mi najlepszego rabatu. Wystarczy chwilę poczekać i voila. Właśnie zaoszczędziliśmy dziewięćdziesiąt złotych. To jest prawie jedna czwarta ceny. Tak jak wcześniej kosztowały czterysta pięćdziesiąt, tak teraz robimy i kosztują już trzysta sześćdziesiąt. Fajne buty w dobrej cenie. Ale oprócz tego, że oszczędzasz kodem rabatowym, możesz jeszcze oszczędzić cashbackiem, czyli zwrot części pieniędzy, które zapłaciłeś za produkt do ciebie. Także teraz szybka matematyka, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Buty kosztowały czterysta pięćdziesiąt złotych. Dostajemy kod rabatowy, który obniża nam cenę o dziewięćdziesiąt, czyli mamy trzysta sześćdziesiąt złotych i z tych trzystu sześćdziesięciu dostaniemy jeszcze pewien procent, załóżmy na przykład dwa procent cashbacku. A dwa procent z trzystu sześćdziesięciu to jest dokładnie tyle, czyli tyle dodatkowo zaoszczędzamy. Przesuńmy, bo nowe obliczenia. Łącznie oszczędzamy tyle pieniążków. Opłaca się? No, mi się wydaje, że się bardzo opłaca. Zwłaszcza, że kody rabatowe są prawie w każdym sklepie internetowym, a Ale Rabat oferuje cashback do także wielu, wielu sklepów. Więc mamy dwa powody do radości, bo kody rabatowe, cashback, no i jest też trzeci powód do radości. Aplikacja mobilna. Bo tak, Ale Rabat oferuje też aplikację mobilną, gdybyście chcieli zrobić zakupy mobilnie, na telefonie. Więc nieważne, czy robicie zakupy na komputerze, czy też na telefonie, pamiętajcie, żeby używać Ale Rabat w formie wtyczki do przeglądarki lub w formie aplikacji mobilnej. A z czasem wasz portfel wam podziękuje. Link do wtyczki, jak i do aplikacji macie w opisie, więc zaglądajcie tam, pobierajcie, instalujcie i cieszcie się zaoszczędzonymi pieniędzmi. A teraz idźmy się nacieszyć tym, co nas jeszcze dzisiaj czeka, czyli kolejnym odcinkiem. Zapraszam.
Din, da, da, da.
Jak mnie ona denerwuje.
Nie wiem jeszcze, o kim mówimy, ale mnie też już denerwuje. Wystarczy powiedziałeś o płci żeńskiej.
No cóż, no zdarza się. A jak tam twoja szefowa?
No o niej właśnie mówię.
No i co z nią?
No co z nią? No jest! Szefowa wystarczy, że jest. I to już jest problem.
Profesor Żak przy niej to jest dobry Samarytanin, a ona się po prostu nad nami znęca. Gargamella jedna, no.
<laughs> Dobre, Gargamela.
Mmm, co tak ładnie pachnie?
Omlet. Częstuj się, jeszcze gorący.
Omelette fromage. To jest dosłownie coś, co słyszę zawsze w swojej głowie, jak słyszę słowo omlet. Wszystko przez Dextera. Nie tego Dextera. Tego Dextera. Nie wiecie, o co chodzi? To patrzcie.
Omelette du fromage. Omelette du fromage.
Też próbowałem takiego podrywu, nie wyszedł. Za to zniszczyło mi to psychikę i teraz zawsze w głowie, jak widzę omlet, to myślę...
Omelette du fromage.
Właśnie to myślę.
Kiedy ty to zdążyłaś zrobić? Dopiero wróciłaś.
No tak, ale przecież to jest proste.
No tak! W sumie mieszasz jajka z majonezem i tyle.
Z mlekiem.
Mieszasz jajka z czymkolwiek na omlet? To jajka mieszasz i masz omlet. Niepotrzebny ani majonez, ani mleko. Na upartego nawet jajka ci nie są potrzebne.
Robisz z mlekiem?
Wszyscy robią z mlekiem, a co ty robisz z majonezem?
Jacy k***a wszyscy. Ja nawet nie wiedziałem, że można omlet z mlekiem robić.
No dobra, przyznaję, nie umiem gotować. Chociaż nie, umiem robić sałatki.
Angela, jak cały czas dajesz jedno i to samo, to to jest sałatka, a nie sałatki.
To jest sałatka studencka. Sałatka. I tyle.
No dobra, no nie każdy jest tak utalentowany jak ty.
A i tam zaraz utalentowana, po prostu całe dzieciństwo spędziłam u babci.
Czy tylko ja nie nauczyłem się gotować u babci? Jestem jedyną osobą na świecie, która nie może powiedzieć, że babcia nauczyła mnie lepić pierogi. Kocham moją babcię, ale nigdy z nią nie gotowałem. Czy tak jest tylko u mnie? Ja bym chciał wiedzieć, chciałbym złożyć protest. Nie wszystkie babcie uczą gotować.
Robiłyśmy bigosy, ciasta, no i takie tam. I tak się nauczyłam.
Ja z dziadkiem grałem w piłkę, a z babcią obierałem jabłka. Tyle pamiętam z dzieciństwa spędzonego u dziadków.
Mhm. O, a co tak pachnie?
Omlet.
Mm, czadzior. To ty zrobiłaś?
Ja?
Nie wiedziałem, że tak super gotujesz.
Nie wiedziałem, że tak dobrze kłamiesz, Angela. Rozumiem. Chłopakowi trzeba zaimponować. Jakbyś powiedziała, że nie ty, to on by pewnie nie zjadł. Chociaż może by zjadł, powiedziałby, że niedobre, że ty byś zrobiła dobre, a potem ty byś zrobiła, by się okazało niedobre. Ostatnio strasznie mnie dinozaury nawiedzają.
A co tam, mleczko, jajeczko, rachu, cachu już, nie?
Tylko moja babcia takie robiła.
Babcia mnie nauczyła.
A mnie nauczył okrasa. Jak uczyłem się robić omlety, takie zapiekane, takie dobre, fajne omlety, to oglądałem poradniki okrasy. Dokładnie to ten poradnik oglądałem. I umiem dzięki temu robić omlet.
I lepiłyśmy też, no te,
Mm, uszka.
muszkę można kupić, te, no.
A czego my tam nie lepiłyśmy?
Ja lepiłem bałwany z babcią i z dziadkiem. Na pewno, nie wiem, nie, nie mam takiego wspomnienia w głowie, ale na pewno. Jakby w momencie, kiedy dziadkowie mają wnuka, to robią z nim totalnie wszystko. To, że lepiłem z dziadkami bałwana, to jest sto procent pewności. Mimo że ja nic takiego nie pamiętam. No generalnie ja po prostu mało pamiętam.
Fajnie. A gołąbki umiesz?
Ja umiem, to trzeba tak. Mięso w kapustę owinąć, jeb do naczynia żaroodpornego, polewę pomidorową, taki sos, pa, pas, pas, no, sos pomidorowy, do piekarnika, wyciągasz. A może to się na patelni robiło?
Jasne.
Super. To może zrobisz?
Dziwne. Szwajcarskie jednak szwankuje. Czy to już dwudziesta?
Nie, ale muszę lecieć na uczelnię. O dwunastej mam zaliczenie.
Jak o dwunastej masz zaliczenie? Czyje? Ko- kogo ty masz zaliczenie o dwunastej? W klubie nie pracuje się o dziesiątej rano. Pracuje się w nocy. Więc jakim cudem ty możesz mieć zaliczenie o północy? Chyba że ci chodzi, że dwunasta rano, no ale to wtedy nie ma sensu, bo możesz do czwartej balować, o czwartej możesz iść spać, osiem godzin snu starczy. Słaba wymówka.
A my o dwunastej przyjmujemy towar. A dokładniej ty przyjmujesz.
Roger, proszę cię. Mam sesję, z niczym się nie wyrabiam.
To trzeba było nie iść do pracy, trzeba było zostać influencerką, pokazywać stopy, pokazywać cycki, pójść z Rogerem do łóżka. Jest tyle sposobów na zarobienie pieniędzy. I ty wybrałaś akurat pracę.
Potrzebuję cię tutaj.
A sesję kto za mnie zaliczy?
Kilka banknotów z twojej wypłaty.
Powinieneś mi zatrudnić kogoś do pomocy.
Tak, masz rację. Tym bardziej, że cena będzie taka sama. Kilka banknotów z twojej wypłaty.
Dobrze. Proszę powiedzieć kilka słów o sobie.
Już jej nie lubię. Nie, kolejna.
Otwarta, nawiązuję łatwo kontakty z ludźmi. Co jeszcze? Jestem towarzyska.
Już pani wspominała.
E, tylko proszę wziąć pod uwagę, że Elżunia może do osiemnastej, później mamy skrzypce.
Skrzy... Wypalaj.
Ale dlaczego nie? Przecież ja jeszcze nic nie powiedziałam.
Kolejna!
Wcześniej pracowałam jako menadżer klubu w Poznaniu, później we Wrocławiu w klubie Star, no ale niestety został zamknięty, no i aktualnie szukam pracy.
W Poznaniu, we Wrocławiu, czyli wszędzie tam, gdzie zawsze na ulicy zachęcają, żeby pójść na dzi...
Emotional damage!
Proszę.
Można?
Nie, nie można.
Welcome to Jurassic Park.
Kto mi k***a park jurajski otworzył w domu?
Roger, poznajcie się. To jest Sandra, moja nowa pomocnica.
Nie podoba mi się.
Mi też nie. Tylko nie wiem, czy oceniamy wygląd, czy oceniamy to, jak pracuje.
Nie podoba mi się słowo pomocnica. Jakoś źle brzmi.
Nie... <clears throat> Nie mów tego, Piotrek, bo cię skancelują.
Asystentka. Możesz zacząć od jutra.
Dzięki.
Masz dobry gust.
Zatrudnić kogoś jeszcze?
Tak, na swoje miejsce. Już wypadłaś z gry, także <laughs> dziękujemy!
Bardzo się starałeś, lecz z gry wyleciałeś. Eee.
Coś się stało? Proszę się nie przejmować, jakiś kretyn to napisał.
To ty, Michał, napisałeś jak coś, nie? Jakbyś nie pamiętał, to się nie wiem, czy to on napisał, ale no jakby kretyn to kretyn, na jedno wychodzi.
Jakiś kretyn? Ten kretyn wymyślił mi ksywkę i teraz wszystko... Wszyscy mnie tak nazywają.
E, absolutnie nie, gdyby wszyscy tak mówili, na pewno sam bym wiedział.
Niech pan przestanie, przecież sama słyszałam. Pan po prostu nie wie, jak to jest być jednocześnie piękną i inteligentną.
Ty też nie!
Nieważne. Nikt nie traktuje mnie poważnie, a ja nie mogę być miłym kierownikiem katedry, bo wszyscy wejdą mi na głowę, dlatego muszę być Gargamellą.
Kseniu.
Nie, po prostu.
Nie płacz, Kseniu.
Michał, proszę cię.
Ja też cię proszę. Ja wiem, do czego ty dążysz, tak? Myślisz, że co, że ja ciebie nie przewidziałem, że ja cię nie przeczytałem, że ja nie wiem, że ty chcesz dostać awans? Nie ze mną takie numery. Nie łap jej za rękę, a tym bardziej za inne części ciała.
Dobrze, przepraszam. Y chyba wiem, jak pani pomóc.
Jak?
Wymyślimy pani nową ksywkę i wprowadzimy ją do obiegu. Przeprowadzimy, że tak się wyrażę, rebranding.
Zapauzowałem, bo chciałem wymyśleć jej ksywkę. Patrzyłem na jej twarz, na, tak się zastanawiałem, jaka ksywka by jej pa... Nie mam bladego pojęcia.
Jaki rebranding? Przecież ta ksywka zostanie ze mną na całe życie. Gargamella, no.
To jest genialne! Ja zawsze miałem problem z faktem, że gołąbki się rozpadają. Zawsze mnie to irytowało. Czemu gołąbek musi się rozpadać? Wystarczy użyć trzymacza!
Angela, pali się coś.
No, faktycznie, jakiś dziwny zapach.
Wszystko spalone, co to w ogóle było?
Były gołąbki, ale powstał Feniks. Że rozumiecie, w popiół się zamienił, z popiołu wstanie. A gołąb i Feniks to ptak. Ja wam to zobrazuję. Jest gołąb, nie? Bo widzicie, jaki dostojny, ładny, piękny gołąb. I teraz wsadzacie go do piekarnika i wyjmujecie drugą stroną Feniksa. Tylko że ten Feniks to popiół.
No, no, gołąbki włożyłam je do piekarnika, żeby się udusiły.
Czemu chcesz dusić gołąbki? Dusi się na patelni przykrywką. I one wtedy robią... Wypuść nas! Angela! Naprawdę, jak coś dusicie na patelni, warzywa albo gołąbki, albo cokolwiek, to zawsze krzyczy tak: wypuść mnie, kurwa, od tej pokrywki, debilu!
A dlaczego ty się na samym początku zabrałeś za gołąbki?
Zdziśkowi bardzo smakował ten omlet i poprosił, żebym dzisiaj zrobiła gołąbki.
Co to jest, zszywacze?
Jakoś się musiały trzymać. Można było nitką, ale nitka by spłonęła i by się rozpuściła i gołąbki się roztrzymać był najbardziej optymalny.
Co z tym wszystkim wspólnego ma mój omlet?
Mój omlet. Powiedziałam Zdziśkowi, że to mój omlet. Ale bardzo mu smakował, wiesz? <laughs> Jesteś super.
Angela, dlaczego ty mnie po prostu nie poprosiłaś? Przecież ja bym ci z tym pomogła.
Naprawdę, Lenka?
No tak.
Hmm.
Co tak tu śmierdzi?
No Lenka sknociła gołębie.
Ach, ta Lenka, no nie nadaje się, nie nadaje się do akademika. Jak nie ryczy cały dzień, to gołąbki spali.
Lenka, czy ty w ogóle wiesz, jak wyglądają gołąbki?
Zdzichu, a Lenka dopiero zaczyna swoją przygodę z gotowaniem. Jeszcze będzie lepiej.
Co? Nie, Angela. Albo to ktoś ma, albo nie. W ogóle, czemu ty się na początek zabrałaś za gołąbki? Mogłabyś na przykład zacząć od omleta. Wiesz, jakie Angela robi omleciki?
Tak, omlet Angeli to wspaniała rzecz.
Mm. Ale przewietrzcie tu lepiej.
Faktycznie, bo mi trochę ulotniło się gazów.
Angela, dlaczego ty mu nie powiedziałaś prawdy?
No a co miałam powiedzieć, że nie umiem gotować? Wstyd przyznawać się kobiecie do tego.
Mhm, prędzej czy później on cię przyłapie na czymś tak banalnym jak sznycel.
Jak się robi sznycel?
Czego?
Sznycel!
A, a propos naszej sprzątaczki. Na początku brała L cztery na chore dzieci, ale od razu ci mówię, ona nie ma dzieci. Masz jeszcze jakieś pytania?
Powiedz mi, czy Roger ma dziewczynę?
Chyba nie, a co?
No nic, tak tylko pytam.
Wiesz, tak tylko pytam.
O co? To już pójdę.
Sandra, zaczekaj.
Tak?
A ty tak idziesz do, do Rogera?
Tak, a co? Mówiłaś, że jest wolny.
Tak, ale wiesz co, to mu się nie spodoba.
Nie rozumiem.
Jakby ci to powiedzieć, um, Roger to nie ta opcja.
Jest gejem?
Wiadomo, nie afiszuje się z tym, ale kto go zna, ten wie. Wiesz, nawet przyjeżdża do niego taki jeden, y, Arnold chyba.
Nie, rozumiem. Dzięki, że uprzedziłaś.
Werka, o ch**j chodzi. Ty masz jakieś tutaj ten tegesy?
Czyli spódnicy nie.
Nie.
Nie! <laughs> Zdecydowanie, kurwa, nie.
Szkoda, dobra ksywka, przyjęłaby się.
Michał, jako historyk nie mogę być kojarzona z...
Dobrze, nie, to nie. Szukamy dalej. Eee, musimy skupić się na pani stanowisku.
Mhm.
Kierownik y, katedry. Kierownik. Dowódca. O! Eee, ojciec kombatant. E, matka kombatantka.
Matka... Milf, po prostu milf. Po prostu milf, ej, to, to jest dobra ksywka akurat.
A też wydaje mi się, że to jest poroniony pomysł. <clears throat> Dalej, co dalej? O, przecież lubi pani cukierki.
Ja? Nie, ja to cały czas dostaję je w prezencie.
A, szkoda. Dobrze by się przyjęło cukierkowa lady. Dobra, przepraszam. Eee, dalej. Szukamy dalej. Może...
Zimna gwiazda.
Nie, chociaż zimna mi się podoba. Zimny umysł, trzeźwy umysł.
Zimna s**ka. Na pewno będzie dobra ksywka.
Zimne. Co mamy zimowego? Śnieg, płatki śniegu, ee, bałwan, lody.
Daj jej ksywkę lodziara! Czemu ja na to nie wpadłem szybciej?
Królowa śniegu.
O. Mm. Mm, dzięki, Angela. Świetne. Ale ja już nie mogę. Ja już u babci mniej jadłem.
No. Dobrze, cieszę się, że ci smakowało. To daj umyję.
Nie, nie, nie. Ty gotowałaś. Na pewno jesteś zmęczona.
No, daj spokój, gołąbeczki to mały pikuś.
Naprawdę?
No.
To może zrobisz też ciasto.
To może od razu ucztę. Ja bym chciał bardzo świnię z jabłkiem, kaczkę. Kaczka jest ciężka do zrobienia, żeby była dobra, ja umiem. Jak ciasto, to te najtrudniejsze. Nie wiem, jakie jest najtrudniejsze. Jakieś z bezą przypuszczam, że możecie. Może beza Pawłowa? Pawlowa? Pa... Jakaś tam beza, do tego makaroniki. O, makaroniki są trudne. Nie, nie chodzi o taki makaron, wiecie, spaghetti. Spaghetti też bym zjadł. Takie małe makaroniki francuskie. O, jak Francja, to może croissanta? Nie wiem, czy croissanty są łatwe, to w sumie ciasto francuskie po prostu. To by na razie na tyle.
Jakie ciasto?
Do herbatki.
Aha. To daj mi chwileczkę, dobra? Halo, Lenka? Gdzie ty jesteś?
Na zajęciach co się stało?
Dzisiaj chcesz, żebym zrobiła ciasto, musisz mi pomóc.
Ale nie mogę, jestem na zajęciach.
No ale ja nie umiem.
To mu to powiedz.
Ale tłumaczyłam ci, nie mogę mu powiedzieć.
No to musisz poczekać, aż wrócę do domu.
Dziewczyny, to nie ta linia, nie ta, na publiczną linię się połączy.
Hej dziewczynki.
Oh.
Jestem w kuchni.
No, widzę.
Czego potrzebuję? Garnuszek. A nie ten za mały garnuszeczek. A większy garnuszek. A, mąka. Proszę, cukier. Proszę.
Czy ty będziesz teraz robić tyki?
Tłuszczyk. Ukroić? dwieście gram? Jak mam ukroić? Masełka, masełeczko, zwykłe masełeczko.
A Angela, a dlaczego ty mówisz do siebie?
Nie mówię do siebie, na głos sobie mówię przepis, żeby nie zapomnieć.
A, słuchawka, sprytne. Słuchawka nic nie da. Przepisy nawet nic nie dają. Ja zawsze jak robię coś według przepisu, to nigdy k***a nie wychodzi. Robienie coś według przepisu to robicie wtedy, kiedy chcecie, żeby na pewno k***a nie wyszło.
A, no tak, słusznie.
Eee, to nie do ciebie. Robię ciasto, teraz do ciebie. Eee, co tam? Eee, Okej, wsypuję mąkę na oko. Dobra, na oko wsypuję. Nie, nie, nie na oko.
Tap, tap, tap. Teraz jajeczka. Normalnie wbijam jajka bez skorupki. E, mieszam teraz wszystko, a nie, nie łyżeczką, miksereczek. Miksereczek tutaj. No. Dodajemy dżemoreczku.
No, dawaj więcej.
Dodajemy więcej, że nie można więcej dżemoreczku, bo będzie zakalec.
Ej, to śmiesznie wyszło. Ja lubię takie sceny. To są bardzo sympatyczne sceny. Jestem ciekawy, czy oni naprawdę byli na słuchawce i ona naprawdę na słuchawce mówiła jej. To mnie bardzo mnie to interesuje. Proszę, Karina, odpowiedz mi na to pytanie. Czy ty miałaś naprawdę kogoś na słuchawce, kto ci mówił: nie wlewaj więcej ku... czemu będzie zakalec?
To co mam teraz zrobić? Lena? Lena? Jak to się rozłączasz? Jaki test? To teraz tylko musimy usmażyć.
Usmażyć? Kurwa, ciasto! To ja nie gotuję tak źle.
Tak? Ja myślałem, że ciasto się piecze.
Ja ci tylko sprawdzałam, Zdzisiu.
A.
Na ile nastawiamy piekarniczek? sto, sto pięćdziesiąt?
sto osiemdziesiąt na czterdzieści minut, w sumie to trzydzieści pięć z opcją góra-dół i po trzydziestu pięciu minutach wyłączamy górę, zostawiamy sam dół i zostawiamy jeszcze na dziesięć minut, a potem uchylamy lekko piekarnik, żeby ciepłe powietrze odparowało i czekamy, aż ciasto ostygnie w środku piekarnika razem z piekarnikiem. Nie wyjmujemy ciasta z piekarnika, zanim nie ostygnie razem z piekarnikiem.
Nie mam pojęcia.
Tam na dwieście będzie szybciej.
Nie będzie szybciej. Też się o tym przekonałem kilka lat temu, że jak dajesz większą temperaturę, to to nie działa tak, że będzie szybciej.
Panie Rogerze, można?
Proszę.
Mam dla pana propozycję.
Przyjmuję. Możesz się zacząć rozbierać.
Taka miła odmiana w tej pracy. Zamieniam się w słuch.
Proponuję zorganizować imprezę dla... No, dla... No, dla takich jak pan.
Dobry pomysł. Impreza dla bogatych ludzi. Bogaci ludzie zamówią dużo alkoholu. Ty, czemu nie ma, czy może są firmy, które organizują imprezy V I P? Organizujesz imprezę V I P, wynajmiesz klub, V I P-y płacą tak grubą mamonę, że zawsze jesteś na plus i to bardzo na plus.
Dla jakich takich?
No, no, jakby to powiedzieć?
A, mów śmiało. E, bananowa młodzież, wybrańcy losu, tak?
W jakimś sensie tak.
Zdradzę ci tylko tajemnicę, że my mamy miejsca, w których już się spotykamy.
Nie no, ja rozumiem, ale no nie chcecie mieć takiego swojego stałego miejsca tylko dla pana i pańskich przyjaciół. Zorganizujemy imprezę, a w przyszłości, kto wie, może zmienimy profil klubu?
Nie, no tak, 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 tak. Też myślałem, żeby zrobić coś podobnego. E, czego ode mnie potrzebujesz?
Proszę tylko zadzwonić po swoich znajomych, a resztę zrobię sama.
Nie, nie. O.
To będzie gay V I P party. Coś dla mnie.
Madziu, y, mogłabyś to zanieść Królowej Śniegu?
Komu?
Królowej Śniegu. Gargamelli.
No to mów od razu.
Ale się dzisiaj Królowa Śniegu odwaliła. Chyba znalazła jakiegoś króla.
Piotrek, słyszałeś, jak on nazwał Gargamela? Po co Gargamela nas tutaj wszystkich zebrała?
Po to, żeby was wszystkich k***a zjadł czarny kot. Nie wiem, jak on się nazywał. Skurwysyn. Nazwijmy. Nazwa taka robocza, bo nie pamiętam, jaką mamy nazwę. Po to, żeby skurwysyn was wszystkich zjadł. Wy jesteście smerfami, a ona jest Gargamelo i zrobi z was pyszną zupkę.
Znowu się na nas powydzierać. Może kupimy jej kaganiec na Dzień Kobiet?
Dajcie spokój, to ja was tu zebrałem.
Myśleliśmy, że Gargamela.
Co wy macie z tą Gargamellą? Jaka z niej Gargamella? Przecież to Królowa Śniegu.
Kto?
No, Królowa Śniegu, odkąd przyszła na katedrze, konkretnie wieje chłodem.
Bo Gargamella nie zamyka okien.
Czemu ty je w ogóle bronisz?
Bo Gargamella jest ni kij, ni w oko, a Królowa Śniegu jest konkretnie krzywdzące. W punkt cała ona. Dobra, to ja wymyśliłem całą tą Gargamellę i teraz ją odwołuję. Zrozumiano?
Michale, mogę pana prosić?
Papa Smurf. Też mówi papa, że Michał jest papa Smurfem, ale już go nie będzie. Właśnie zostanie wpierdolony przez Gargamellę. Jakby ktoś nie zrozumiał aluzji żartu, nie wiem, wy jesteście mali, ja jestem głupi.
O kurde, spaliło się!
Miał być sernik, a wyszedł m***ek. Czy nazwa ciasta może być zbanowana na YouTubie? Nie wiem, czy powinienem cenzurować tą nazwę. Nie zrozumiałem totalnie tej sceny. Po co były te przebitki na to ciasto? Że ono leży na stole, kiedy ona próbuje włączyć alarm przeciwdymowy. I czemu w ogóle nikt nie zareagował na alarm przeciwdymowy? Ona spadła ze stołu. Nic jej się nie stało. Czy oni są tam niezniszczalni?
O, a co tutaj tak ładnie pachnie? Moja kochana kuchareczka. O, a to murzynek. To jest moje ulubione ciasto.
Zdzisiu, no trochę nie wyszło.
No, a gdzie tam nie wyszło?
Nie jedz tego!
Mm.
Minutka.
Minutka, no. Ty byś chciał, żeby to była minutka. Ja bym chciał, żeby to była minutka, ale zostało nam jeszcze pięć minutek do końca. Widzicie? Tam na dole. Jeszcze pięć minutek, czyli około, nie wiem, pięć minut. No, pięć minut trwa pięć minut, kto by się spodziewał?
Zdzisiu, no i po co jadłeś to ciasto, chłopie?
No, nie no, dobre było.
Zdzichu.
No dobra. Gotowaniem w naszym związku to ty się nie będziesz zajmować. Wynajmiemy sobie do tego Lenę.
Naprawdę?
No.
Jesteś kochany. Napij się ziółek.
Przypomniałem sobie to ciasto.
O kurwa, tylko nie to!
Jak wam się podoba imprezka?
Spoko, tylko ta muzyka trochę taka...
Co narzekasz na muzykę? Zajebista! Lecimy!
Stara?
Stara. Stare to jest twoje Lamborghini, a to jest retro. Zresztą tu nie chodzi o muzykę. Cały fan w tym, że to jest zamknięta impreza, sami swoi.
Ty, Roger, co ty tu za ekipę załatwiłeś? Tam się jakichś dwóch facetów całuje. Co?
Witajcie, moi słodziutcy!
Kurwa, ze Shreka spierdolił jeba.
Pani Kseniu, no ja przepraszam, nie chciałem.
Jesteś, jest pan... Pieprzyć formalności, jesteś dwulicowy.
Jebać leszczy z lamusami się nie pieścić.
Nie ma czasu, głupot nie chcę pie...
Sam, że mi pomagasz, a tu się okazuje, że to wszystko twoja zasługa.
Nie zrobiłem tego specjalnie, no palnąłem bez zastanowienia. To, że się rozniosło, to nie moja wina, no to, to innych.
Myślisz, że jestem takim potworem? To mogę cię zapewnić, że w stosunku do ciebie będę nim zawsze. Rozumiesz? Krzywonosie?
Też mam krzywy nos. Jak chodziłem jeszcze na treningi M M A, w sensie K jeden, to dostałem bombę na nos i mi się przykrzywił. I teraz jak się dobrze przypatrzycie, ja nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale jak się dobrze przypatrzycie, to ta część tu, ta część okularów, ta, to ona jest krzywo, bo mam nos trochę krzywy. Taki mam taki siu. Oddycham, oddycham, także co za problem.
Zapisz proszę w grafiku, że krzywonos.
Kto?
Krzywonos. Krzywonos. Poprowadzi jutrzejsze zajęcia nie o trzynastej, ale o ósmej rano. Hm?
Krzywonos.
Ale śmieszne.
Co ty się tam chichrasz, jak jesteś rudy? Rudy!
Ja jestem gejem!
A nie jest pan?
Nie!
Jaki koszmar.
Chwila, chwila, zanim zacznie się histeria. Kto ci to powiedział?
Czyli twierdzisz, że to Sandra nawaliła.
No tak. Pierwszy dzień w pracy i taka wpadka.
Ja nie wiem, czemu ty jeszcze tam pracujesz, Werka, swoją drogą. Jakby Roger, mimo tego, że cię kocha, powinien cię już wypierdolić dla własnego dobra.
Dlaczego jej powiedziałaś, że jestem gejem?
Ja? Tak jej powiedziałam?
Rozmawiałem z nią.
Ech. Musiała coś źle zrozumieć. Mówiłam w przenośni.
Tak? A geje byli całkiem realistyczni. Przyznaj się, byłaś zazdrosna.
Ja? Dlaczego miałabym być zazdrosna?
Innego powodu, żeby nazwać mnie gejem, nie widzę. Wpadłem dziewczynie w oko i ty to zauważyłaś.
Jakie ty masz rozbuchane ego, po prostu pępek świata. Jednej się spodobał, druga była zazdrosna.
Jakoś wcześniej cię to nie ruszało.
A teraz rusza.
Bo jesteś zazdrosna.
Nie!
Tak.
Kretyn!
Idiotka!
Nienawidzę cię!
Ja ciebie bardziej!
Aż mi kurwa lampa zgasła. Coś kurwa zobaczyłem w ogóle. Nie wiem, muszę zmienić baterię w lampie. To popierdolona akcja. Jakby... Kurwa.